Siemaneczko wszystkim, z tej strony Szewu, a dziś sobie zagramy w Minecraft minigame o nazwie Rainbow Runner. Zaraz wyjaśniam, o co chodzi. Najpierw powiem wam jeszcze o tym, że nie było filmików na moim kanale, to dlatego, że nie wiedziałem, co nagrać i znalazłem to. Myślę, że to wam się spodoba i że nie wszyscy z was widzieli tą minigrę. Jest ona bardzo fajna, zrobiona przez takiego jednego użytkownika, który ma bardzo fajne mapy. No i dobra, tłumaczę wam, o co chodzi. Jak widzicie, tu jest takie pomieszczenie i tu są wełny, a tu jest lawa. I jest proste, drzwi się zamykają tutaj, jak wciśniemy guzik. I musimy unikać wełny, bo wełna nas podbije do góry i wtedy wpadamy w tą lawę i umieramy. I im dłużej wytrzymamy, tym lepiej. No i dobra, zobaczmy, jak mi pójdzie. Lecim, lecim. Taka muzyczka tych jeżdżących torów. Jak widzicie, leci wełna strasznie szybko i trzeba ją omijać. Na początku jest łatwo, coraz ciężej będzie, zaraz sami zobaczycie. Jeszcze te szkło nie jest takie przeźroczyste, co nie jest wcale ułatwiające. Dajemy radę. Spocis, spocis, dajemy radę. Jest to w ogóle pierwszy kanał z jakiejś gry na xSzewie. Sukces. Jest was 800, może będzie was więcej. A może nie. Powiedzcie, co chcecie Minecraft mody. Jest to jeszcze wersja Minecraft 1.4.5. Byłam na niższej dery i wszystko i nie chciałem się zmieniać. Ale jak chcecie mody, to mówcie, to zmienię wersję i będę nagrywał mody. Zeszedłem na tą stronę, czy tam zeszłem? Zeszłem chyba, na tą stronę ciemną, tak zwaną, na której lecą wełny i nie daję rady. Na tej mi jakoś lepiej, muszę na tej się trzymać prawej. O kuźwa. Ała. No i jak widzicie, nie jest to wcale łatwe, ale jakoś przeżyłem jakimś cudem, więc cieszyć się tylko z tego. No i już niedługo. No i w zasadzie to na tyle w tej mapie. Nie wiem, jak mi poszło, sami to ocencie. Nie jest to łatwe przeżyć i naprawdę spróbujcie, możecie dodawać odpowiedzi wideo, jak wam poszło, ile się utrzymaliście, ja nie wiem, później zobaczę dokładnie, jaki tam czas mi wyszedł z utrzymaniem się. Mapa jest naprawdę fajna, dam link do, oczywiście nie po tej aferze z Minecashem, dam link do twórcy, gdzie on ma oryginalny link na Planet Minecraft, czy tam na czymś do ściągnięcia tej mapy. No i to w zasadzie na tyle, trzymajcie się, cześć, see ya!